Górnicy Zagłębia Miedziowego zakupili nowe szybowce dla Aeroklubu w Lubinie. Otrzymują one na życzenie pilotów imiona. Pięknie wymalowane na kadłubach sławić będą swoich protektorów: Lubińską Miedź, kopalnię Polkowice, kopalnię Lubin, kopalnię Rudna. Dowód wielkiej sympatii górników Zagłębia Miedziowego do swojego aeroklubu. Gratulujemy Lubinowi dobrego przykładu. Życzymy jego pilotom, skoczkom i modelarzom sukcesów w powietrzu. Szef lotnictwa sportowego Związku Radzieckiego, zastępca przewodniczącego organizacji DOSAAF, generał Anton Jasinienko, przebywał z wizytą w Polsce. Na stołecznym lotnisku podziwiał loty szybowców, samolotu Wilga i skoki spadochronowe. Serdecznie podejmowany przez lotników Aeroklubu Warszawskiego, wyrażał się z uznaniem o ich poziomie wyszkolenia i o polskim sprzęcie lotniczym. Pamiątkowe znaczki i proporczyki symbolem serdecznej więzi sportowców lotniczych Polski i Związku Radzieckiego. Andrzej Kowalski dba o swoich podopiecznych. Długoletni społeczny instruktor spadochronowy Aeroklubu Bydgoskiego wykonał właśnie tu na 9. spadochronowych Mistrzostwach Polski Juniorów 1500 skok. Na mistrzostwach nad Brdą skoczkowie pomorscy wyróżnili się szczególnie, zwyciężając indywidualnie i zespołowo. Poziom zawodów dobry, wyniki zachęcające. Rosną nam młode kadry. Nie ma co, udały nam się chłopaki. Dziewczęta też, uroda i wdzięk. Pierwszy w życiu wywiad, trema jak przed pierwszym skokiem. Ze wzgórza Czcibora, nad którym leci samolot z transparentem, biały orzeł dumnie wznosi skrzydła do lotu. Monumentalny pomnik symbolizuje polskie zwycięstwo nad Odrą. Tysiąclecie zwycięstwa wojsk księcia polskiego Mieszka I nad oddziałami margrabiów niemieckich odbyła się pod Cedynią wielka patriotyczna manifestacja kombatantów, zasłużonych pionierów ziemi szczecińskiej, młodzieży, żołnierzy i licznych rzesz mieszkańców tego regionu. Nie zabrakło w tysiąclecie cedyńskiej wiktorii lotników sportowych.
Z uznaniem podziwiano piękne ewolucje powietrzne. Wysoki kunszt pilotażu zademonstrowali piloci samolotowi, skoczkowie spadochronowi i modelarze. Jak przystało na jubileusz, 10. rajd dziennikarzy i pilotów rozpoczął się w stolicy. Rozmachu dodał mu hojny patronat Zjednoczenia Przemysłu Lotniczego. Wszystkie załogi latają na Wilgach. Oprócz pilotów i dziennikarzy w ich skład wchodzą serdecznie witani przodownicy pracy z Zakładu Przemysłu Lotniczego, wiozący systemem sztafetowym meldunki zobowiązań produkcyjnych. Dęblin, meta pierwszego etapu. Gościnni gospodarze słynnej szkoły Orląt przygotowali bogaty program. Zwiedzanie uczelni, liczne spotkania i wspaniałe pokazy lotnicze. Przez Świdnik, gdzie produkują światowej sławy śmigłowce, trzeci etap w Rzeszowie. Gości rajdowych podejmuje miejscowa WSK, potężna wytwórnia silników o 35-letniej tradycji. Uczestnicy rajdu złożyli hołd pamięci generała Karola Świerczewskiego, składając wiązanki kwiatów pod pomnikiem, obeliskiem w miejscu, gdzie zginął bohatersko wielki Polak, który walczył za wolność waszą i naszą. A w Mielcu na kolejnym etapie wielka wystawa 25-lecia przemysłu lotniczego, szlakiem którego biegnie jubileuszowy rajd dziennikarzy i pilotów. Wczoraj, dziś i jutro naszej produkcji lotniczej, która w Polsce Ludowej ma wielką szansę stać się przodującym narodowym przemysłem. Mielecka wystawa i wytwórnia sprzętu komunikacyjnego, jeden z największych zakładów naszego przemysłu lotniczego, budzi zrozumiałe zainteresowanie. Kolejne emocje na etapie do Bielska Białej, gdzie produkują znakomite polskie szybowce. Załogi wojskowe latają również na Wilgach z biało-czerwonymi szachownicami. Pod Klimczokiem nastrój bojowy. Która załoga zwycięży? Na bielsko-bialskim lotnisku, gdzie gratulowano serdecznie zwycięzcom etapu, jeszcze nikt nie przypuszczał, że Hanna Kramarczuk zwycięży w konkursie dziennikarskim rajdu, a Waldemar Drozd okaże się najlepszym wśród pilotów.
Przelot ostatniego etapu. Rajd tradycyjnie kończy się w stolicy Dolnego Śląska. Wilgi pracowicie pokonują trudny etap. Lotnicze Zakłady Naukowe i kombinat Delta Hydral we Wrocławiu prezentują uczestnikom rajdu swój dorobek. Przodownicy prasy, serdecznie związani z pilotami i dziennikarzami, przekazują sztafetę meldunków zobowiązań. A na zakończenie wizyta w jednej z jednostek Wojsk Obrony Powietrznej kraju. Smakuje żołnierski obiad. A jeszcze lepiej przy ognisku kiełbaski.